Złożycie ślubowanie Krzyżowi Świętemu ustami księdza proboszcza, aby w waszych duszach mowa Chrystusowego Krzyża zyskała swą zbawczą moc. Wspomnijcie na wiarę, którą otrzymaliście na Chrzcie Świętym. Pytam każdego z was, czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował? Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, naszego Pana, narodzonego z Marii Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzycie w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą. W Chrystusie Jezusie Panu naszym.
Teraz przyjmiemy znak okropienia wodą święconą. To odnowienie naszego chrztu śpiewamy, co przyrzekł Bogu w tym czasie. Mamy krzyżyk uświęcony już w czasie misji. Kto ma krzyż w ręku, trzyma, podnosi wysoko. A ksiądz arcybiskup przejdzie przez środek zgromadzenia. Przyjmijmy ten święty znak wody świętej, przypominający nam wodę Chrztu Świętego.
Co przyrzekł Bogu przy chrzcie raz, dotrzymać miał szczerze. Kościoła słuchać każdy czas i świętej bywać wierze. Oddaj Boże wielbić Ci, rzecz miłościowa otwarł drzwi, i w życiu jest Swym ciałem karmi duszę mą, by żyła w nim dla nieba. Kto wierzyć zawsze mocno chce, bo tego Kościół uczy mnie, w nim żyć umierać pragnę. Kto wierzyć zawsze mocno chce, bo tego Kościół uczy mnie, w nim żyć umierać pragnę.
Mój Zbawca wie, czego mi brak, gdy prosić będę rzewnie. On pokieruje wszystkim tak, że niebo zyskam pewnie. Nadzieją tą pokrzepiam się, bo Kościół tak naucza mnie, w nim żyć umierać pragnę. Nadzieją tą pokrzepiam się, bo Kościół tak naucza mnie, w nim żyć umierać pragnę.